Czego ludzie najbardziej obawiają się po szczepieniach? Mm. Niepożądanych odczynów poszczepiennych, a właściwie tego, że ktoś y, kiedyś komuś powiedział, że ktoś zaszczepiony zachorował albo umarł. Nie mają na to dowodów twardych, tylko anegdotyczne. Jedna pani drugiej pani powiedziała, że sąsiadka y, szwagra miała dziecko i jak zaszczepiło dziecko, to ono potem zachorowało albo dostało autyzmu. Dużo częściej yy, i dużo groźniejsze są yy, skutki przechorowania choroby niż takie niepożądane odczyny poszczepienne. Ja wiem, że one mogą się czasem kończyć hospitalizacją, ale mimo wszystko zastanówmy się i zadajmy sobie pytanie, jeżeli moje dziecko yy, trafiło do szpitala po szczepieniu i miało jakieś yy, cięższe objawy, to jak ono zareagowałoby yy, na chorobę? Mamy szansę zmniejszyć yy, ryzyko wystąpienia N O P u, kiedy lekarz kwalifikuje dziecko do szczepienia. Trzeba przyjść z dzieckiem do lekarza, lekarz powinien dziecko obejrzeć. Zachęcam też do wypełnienia takiej ankiety, którą lekarz powinien mieć, gdzie są pytania na przykład o choroby autoimmunologiczne w rodzinie albo na przykład o to, czy dziecko miało temperaturę powyżej trzydziestu ośmiu stopni. I po wypełnieniu takiej ankiety szanse na to, że nie trafi się w odpowiedni moment ze szczepieniami, są naprawdę nikłe. Że będę szczepić swoje dzieci, wiedziałam właściwie, odkąd dowiedziałam się, że jestem w ciąży. Jako wirusolog jestem świadoma tego, jakim zagrożeniem są choroby zakaźne. Jeżeli mogłam ich uniknąć, to na pewno yy, zrobiłabym to. Dlatego zaszczepiłam swoje dzieci na wszystkie obowiązkowe szczepienia i na część szczepień yy, dobrowolnych. Bardzo często moi znajomi, jeżeli mają jakieś wątpliwości dotyczące szczepień, pytają się mnie prywatnie o zdanie i opinię o tym, czy szczepić swoje dzieci. Jeżeli nie ma u nich żadnych przeciwwskazań, dzieci y, nie są przez lekarzy określone jako dzieci w grupie ryzyka, nie mają chorób autoimmunologicznych, ani nie są chore na nowotwory, to zawsze zachęcam ich do szczepienia. Oczywiście trzeba pójść do lekarza i odbyć taką wizytę kwalifikującą do szczepień, żeby potwierdzić, że dziecko jest w pełni zdrowe. Zachęcam ich także do rozważenia tego, żeby zaszczepić yy, na szczepienia zalecane, jeżeli tylko są w takiej sytuacji finansowej, że mogą sobie na to pozwolić. Bo niestety yy, często te szczepienia dobrowolne są dość drogie, natomiast jeżeli yy, mamy tylko yy, możliwości finansowe, to zawsze ich zachęcam do tego. Co więcej, ja zachęcam y, dorosłych znajomych, którzy się teraz pytali na przykład w związku z epidemią odry, czy mają się doszczepić.
żeby sprawdzili, czy mieli w ogóle szczepienia albo czy jedną dawkę. I kilka osób zachęciłam do tego, żeby zaszczepiły się dodatkowo. A nawet te, ci znajomi zaszczepili swoich rodziców, którzy nigdy nie byli szczepieni na odrę, ponieważ mają kontakt z ich dziećmi małymi. I się dziadkowie opiekują wnukami i dziadkowie, aby chronić swoje wnuki, które na przykład jeszcze są w wieku, kiedy nie mogą być szczepione, sami się zaszczepili. Mówi się, że to są choroby wieku dziecięcego, lekkie choroby, ale ja jestem świadoma tego, że mogą mieć również ciężki przebieg i po przechorowaniu mogą wystąpić powikłania bardzo ciężkie i kończące się nawet śmiercią. Nie wyobrażam sobie narażenia swoich dzieci na coś takiego.